Siemano, witajcie w szóstym odcinku z Hero Zero. Tutaj Łotr był przed chwilą, ale z 10 minut tylko potrwał, zaatakowałem go chyba 4 razy. No, 4 ataki, miejsce 66. A ty, które miałeś z krajku?
Ten, jakbym miał jeszcze ten, jeszcze oponki, znaczy jakbym miał, oponki mam, ale jakbym miał baterię, to bym był top 10, bo miałem 12 ataków, teraz robiłem 3 i 2 minuty do końca i Łotr został pokonany, tak bym był top 10. Jebać wszystkich pay to winowców w tej grze.
Ale Łotr miał tylko 8 milionów HP, więc dlatego poszedł w 10 minut albo nawet mniej. Więc mało się udało. Ten w ogóle w telefony alarmowe. Ja miałem raz, dwa, trzy, pięć telefonów alarmowych, co jest. Wcześniej miałem po 3, od setnego pewnie jest więcej. Albo od 105. Nie wiem.
W sumie mogłem wydać te ile? Czekaj, mogłem wydać te 20-30 oponek, żeby zająć top 1 w łotrze.
Dobra, nowy towar. To kupić, sprzedać. Dobra, trzeba pojedynki zrobić. Tak o. Go tysięczne miejsce. O kurde, nie no, wygram bez rzutek, jest słab. Jakbym miał rzutki, to bym przegrał. Dobra, nadal bez rzutek. Wow, ale fart. 230 hapsa. Dobra, go tego. Jeszcze raz mogę. Dobra, jeszcze liga. Minus, minus, plus 7. Dobra, rzutki. Ale plus 7 to i tak pewnie przegram. A nie, na easy. Plus 600 to bez rzutek. Zaraz super bohater będzie. Bo już złoto 1. Kończę.
Chyba czempion.
No nie wiem, jak to się nazywa. O, przegrałem.
W czempionie nie wygrasz, bo ja też nic nie mogłem wygrać.
No wow, wiem. No bo są za dobrzy tam.
No w sensie oni wydali hive staty. A ja mam bańkę i staty po milion. Bo w kryjówkę wydałem dzisiaj bańkę. Właściwie to wczoraj już.
Dobra.
Dobra, w dupie z tym trenem, nie kończę go, idę spać chyba.
Nara. Dobra, tutaj szybkie 12 ataków.
Dobra. Tutaj jeszcze, kurde, godzina 16. Sporo. Później jak to się zrobi, to prawdopodobnie rozwalę to wszystko. I tu postawię dwa razy expo generatorownię i tutaj atakoboty. Pod Super Clay Zero nic w ogóle się nie przydają. Mało dają, a większość biorę z ataków. O, kolejny telefonik zrobiony. Fajna misyjka. Jeszcze energia. Fajnie. Ile tutaj mam? O, jeszcze jeden punkcik. <clears throat> Tutaj trzeba poczekać. Tu usuń. Plus 18 dwa razy, fajnie. Tu też niezłe wygrane. 8K honoru. Już sporo. Na plusie. Plus 27, nice. W ogóle najpierw skończę tą misję i tutaj może... Tu godzina 14. Tu który poziom? To 8. Dobra. Plus 2. Tu był 108, to pewnie 110 jest, a tu 110 też. To można to spróbować. O nie, 115. Tu 110. Kurde. Szkoda. Dobra, to go to misję. Tutaj pokażę, który jestem w topkach. W honorze słabo, w poziomie jeszcze gorzej pewnie. Top 1, 205. Drużyna w honorze spoko, bo top 20. W rozwoju gorzej i tu w rozwoju też coraz gorzej, bo centrum zajmuje sporo czasu. Tu też słabo. No dobra. To zapraszam na live'y, subujcie, lajkujcie i do następnego. Na razie.